Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zrobimy pewien test. Porównamy, czy nasiona wyjęte prosto z opakowania i wysiane do podłoża wzejdą szybciej, czy też może po zakupie takie nasiona warto jest moczyć pewien czas w wodzie, w wodzie, która jest oczywiście letnia, nie zimna, i dopiero po takim moczeniu przekładamy je do doniczek, siejemy je do doniczek. Na tym będzie polegał właśnie dzisiejszy test. I tak, mam tutaj czterdzieści doniczek, bo na tyle pozwala mi, pozwalają mi moje warunki, na taką próbkę mm, mogę tutaj zrobić. Jest czterdzieści doniczek. W każdej z tych doniczek znalazło się dokładnie to samo podłoże i też w każdej doniczce jest już przygotowany otwór do wysiewu, mniej więcej na głębokość pół centymetra. A bohaterami naszego testu będzie papryka ożarowska słodka, papryka jalapeno, tutaj mamy pomidora Adam i pomidora Faworyt. Takie nasiona czterech warzyw sobie wysiejemy. No bo tak, jeżeli chodzi o pomidory, czas wschodu jest to od pięciu do dziesięciu dni. Wiecie, to oczywiście może się różnić w zależności od odmiany. Może być krócej, może być dłużej. Co do papryk, no to papryka wschodzi zwykle po około siedmiu dniach, a nawet potrafi poleżeć e, tych dni dwadzieścia, dopiero zaczyna wschodzić. Papryka bardzo długo wschodzi. No i właśnie z tego względu zdecydowałem się wybrać dwie papryki i dwa pomidory. I tak, mamy tutaj czterdzieści doniczek, czyli w rzędzie jest tych doniczek dziesięć. Przykładowo biorę paprykę ożarowską, pięć nasion to będą nasiona wysiane prosto z torebki, a pięć nasion będą z wody, były wcześniej po prostu moczone. I potem następny rząd to będzie jalapeno, dalej będzie pomidor, no i drugi pomidor, dokładnie w ten sam sposób. Także z każdej torebki po pięć nasion, oczywiście drugie pięć to będą te moczone i zobaczymy, jak to będzie, czy szybciej faktycznie powschodzą nam nasiona. Szczególnie interesuje mnie tutaj papryka, e, nasiona, które były moczone wcześniej w wodzie, czy w sumie nie będzie to miało aż to tak dużego znaczenia i różnica będzie naprawdę niewielka pomiędzy wschodem, czy to nasion moczonych, czy to nasion, które moczone nie będą. Oczywiście na to, jak szybko będą wschodziły nasze nasiona, no to tutaj kilka czynników ma wpływ. Przede wszystkim odmiana. No ja zdecydowałem się na takie, tak jak widzicie, do mojego testu. Do tego dochodzi jeszcze kwestia temperatury.
Pomidor do kiełkowania, on lubi taką temperaturę od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Natomiast papryka, papryka ten zakres temperaturowy ona ma nieco węższy, ona lubi od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu. Też wiecie, no różne źródła różnie podają, ja bazuję na tym, co ja wiem i takie informacje Wam przekazuję, ale ogólnie zarówno jedno, jak i drugie warzywo przyjmijmy, że lubi temperaturę pokojową, no bo zwykle w czasie zimy no mamy w domu te plus dwadzieścia stopni, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, więc można przyjąć, że tutaj ten warunek mamy spełniony. Odmiany, no tak jak powiedziałem, ja zdecydowałem się na takie. Co do wilgotności, wszystkie doniczki będą dokładnie w tym samym miejscu, więc kwestię wilgotności też mamy rozwiązaną i tutaj ten warunek różni, również będzie spełniony. Kwestia nasion. Te nasiona do siewu z torebek ja starałem się selekcjonować te, które zostały umieszczone w wodzie i się moczyły, zarówno jak i za chwilę te, które będą trafiały już prosto z opakowania do podłoża. Też będę wybierał te, które moim zdaniem będą po prostu tak w cudzysłowie nazwijmy <laughs> ładniejsze. No i jeszcze tak, pozostaje nam kwestia moczenia tych nasion, bo wiecie, różnie ludzie podają. Jedni mówią, wystarczy dwanaście godzin moczenia nasion, inni moczą nawet trzy dni, oczywiście w wodzie letniej i dopiero te nasiona po tym czasie wysiewają. Ja nasiona każdego tutaj z tych czterech warzyw moczyłem dokładnie dwadzieścia cztery godziny. Poznaliście zatem tutaj te wszystkie technikalia, jak to z mojej strony wygląda, jeżeli chodzi o ten test. Ja zabieram się za siew. Tej części już Wam nie będę pokazywał, jak siać, no to myślę każdy wie. I za chwilę spotykamy się w następnym wejściu. U Was to będzie dosłownie za chwilę. Spotkamy się w następnym wejściu, a u mnie to minie kilka ładnych dni. No i zobaczymy, jakie będą pierwsze efekty. Mamy siódmy dzień od wysiewu i mała aktualizacja, ponieważ z czterdziestu doniczek zrobiło się osiemdziesiąt, więc drugie tyle. Postanowiłem, że każdego nasionka, czy ono było moczone, czy nie było moczone, i każdej odmiany zrobię po dziesięć sztuk zamiast po pięć, czyli dajmy na to faworyta suchego jest dziesięć sztuk, faworyta mokrego dziesięć sztuk i tak dalej. Zwiększyłem tą próbę, żeby wynik był bardziej wiarygodny. No i też już tutaj coś zaczęło się dziać. Pierwsze pomidory powschodziły praktycznie dnia piątego.
I jak możecie na pewno zobaczyć, one są wybiegnięte, ponieważ mają niewystarczającą ilość światła słonecznego, gdzieś tutaj uciekają do okna. Tak to się prezentuje, ale dla mnie nie stanowi to problemu, ponieważ ja chciałem, żeby te nasiona tylko wykiełkowały. Później, jeżeli jakaś sadzonka z tych, które tutaj się znajdują, no i pamiętajmy, jest jeszcze papryka, ani jedna jeszcze nie wzeszła, to już tak na marginesie mogę powiedzieć. Jeżeli któraś z tych sadzonek będzie nadawała się do wsadzenia do tunelu lub też do ziemi bezpośrednio, no to dobrze, a jeżeli nie, to też nie ma z tym większego problemu. Ja poprzez ten materiał chcę tylko sprawdzić, pokazać Ci, czy warto te nasiona moczyć przed sadzeniem, przed siewem, czy też nie ma to większego znaczenia. Ok, przejdźmy może do konkretów, jak to wygląda w liczbach. Rządek ten pierwszy, który tutaj widzicie, jest to pomidor faworyt i nasiona tego pomidora były moczone. Mamy tutaj na dziesięć doniczek osiem wykiełkowało. Bardzo dobry wynik. Kolejny, kolejny rządek jest to faworyt, ale są to nasiona, które moczone nie były i mamy tutaj tych doniczek pięć. pięć doniczek, czyli połowa praktycznie już wykiełkowała, druga połowa wciąż się zastanawia. Więc jeżeli chodzi o pomidora faworyt, no to na korzyść tutaj jednak wyszło to moczenie. osiem do pięciu. Przechodzimy do e, tutaj tego trzeciego rzędu. Sprawdzę sobie tylko oznaczenie, co to tutaj jest. Ok. To jest, moi drodzy, pomidor Adam i jego nasiona były moczone. I zobaczcie, jak tutaj wygląda sytuacja. Nasiona moczone i mamy sześć na dziesięć wykiełkowało, mamy już siewki. Tak to wygląda. Natomiast ciekawostka, jeżeli chodzi o pomidora Adam, który nie był moczony, te nasiona nie były moczone, no to mamy prawie sto procent, ponieważ tutaj znajduje się ten pomidor. Jest to dziewięć doniczek. dziewięć na dziesięć doniczek, gdzie nasiona nie były moczone, już wykiełkowało. Także spójrzcie, tam jest faworyt. Nasiona, które były moczone, no zdecydowanie lepiej powschodziły w porównaniu do faworyta, gdzie nasiona były suche, a tutaj jest zgoła odmienna sytuacja. Jednak te suche nasiona powschodziły zdecydowanie lepiej, bo mamy dziewięć do sześciu, więc moi drodzy, dużo również zależy od samej odmiany pomidora czy też papryki, jaką będziecie uprawiać. Także tak to wygląda na chwilę obecną w pomidorze.
I spotykamy się za chwilę. U Was za chwilę, a u mnie minie, podejrzewam, kilka ładnych dni i zobaczymy, co dalej będzie się działo w tym eksperymencie. Myślałem, że przerwa w nagrywaniu potrwa tak chociaż dwa dni, a tutaj proszę, ósmy dzień i już coś się dzieje. Zanim pokażę Wam, co wzeszło, to tutaj jeszcze rzut oka na doniczki, gdzie jeszcze nasiona nie wykiełkowały. Trochę pomidorów i no, w większości jest to papryka. Tutaj również, a tutaj tych pięć doniczek, gdzie coś już zaczyna się dziać. I już objaśniam, co my tutaj mamy. Jest o dziwo już papryka i jeden pomidor. No i tak w ramach dopełnienia tej poprzedniej statystyki, tutaj mamy, jest to Adam i nasionko było moczone. Zaczyna już elegancko kiełkować. Natomiast tutaj ciekawostka, te doniczki oznaczone czwórką jest to jalapeno i są to nasionka, które były moczone. Więc ósmego dnia przy takich optymalnych warunkach jalapeno zaczęło już kiełkować. Natomiast tutaj trójka, też mamy niewielki kiełek, również jest to jalapeno, ale nasiona moczone nie były. Więc póki co przewaga jest nasion, które były moczone, jeżeli chodzi o paprykę. Właśnie głównie mnie tutaj papryka interesowała, jak to będzie z tym jej wschodzeniem, czy uda się coś przyspieszyć. No ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Trzy doniczki jeszcze sukcesu nie czynią. Poczekamy, zobaczymy, jak ta dalsza uprawa tutaj będzie się rozwijała. Dwunasty dzień testu. Przybyły kolejne doniczki. Co my tutaj mamy? Od samej ściany mamy pięć doniczek, w których znajdują się papryczki. Jest to papryka ożarowska. Nasiona tej papryki nie były moczone. Dalej też pięć doniczek. Goni ją papryka ożarowska, metoda moczona, więc tutaj mamy praktycznie porówno. Te papryki idą łeb w łeb. Dalej doniczki oznaczone numerem trzy, czyli to jest jalapeno i te nasiona moczone nie były. Mamy tutaj cztery sztuki, które nam wzeszły. I a propos czwórki, jest również jedna doniczka oznaczona tym numerem, numerem cztery. Jest to jalapeno, nasionko było moczone. I dzisiejszy dzień zamyka jeszcze jedna doniczka z numerem osiem. Jest to pomidor Adam, nasionko moczone. Tak to wygląda w dniu dzisiejszym.
Przed Wami tabela, w której znajdują się zarówno papryki, jak i pomidory z podziałem na dni. No i omówimy sobie teraz to pokrótce. To są te wszystkie informacje, które przed chwilą Wam podałem. Zacznijmy może od pomidorów. Tutaj mamy bardzo prostą i klarowną sytuację, ponieważ praktycznie wszystko zostało wyjaśnione piątego dnia od wysiewu. Tutaj mamy ilości, ile pomidorów wzeszło i praktycznie te ilości zostały utrzymane do samego końca eksperymentu. Nasiona suche pomidora Faworyt piątego dnia wykiełkowało nam pięć i no niestety nic tutaj więcej nie doszło. Ta ilość została utrzymana, także pięć na dziesięć. Nasiona, które były moczone, bardzo ładny wynik w przypadku pomidora Faworyt, ponieważ osiem nasion wykiełkowało piątego dnia i tutaj piętnastego dnia doszło nam jeszcze jedno nasiono. Łączna skuteczność jest to aż dziewięćdziesiąt procent, ponieważ była próbka dziesięć nasion, więc dziewięć na dziesięć łatwo policzyć, mamy bardzo dobrą skuteczność. A w przypadku pomidora Adam wygląda to w sposób następujący. Zaskoczony trochę jestem, ponieważ piątego dnia wzeszło nam dziewięć nasion, czyli praktycznie wszystkie nasiona, które były suche, wykiełkowały. No i to też się przekłada na bardzo dobrą skuteczność. Natomiast nasiona, które były moczone, no tu jestem trochę zaskoczony, ponieważ piątego dnia mieliśmy nasion sześć i później jeszcze na przestrzeni czasu doszły nam dwie doniczki, ponieważ dnia ósmego pojawiła się jeszcze jedna siewka i dnia dwunastego również pojawiła się jeszcze jedna siewka, co w sumie dało nam również dobry wynik, ponieważ łączna skuteczność tej metody w przypadku pomidora Adam utrzymała się na poziomie osiemdziesięciu procent. Więc tutaj, no nie powiem, ale pomidory całkiem ładnie wypadły. Trochę jestem rozczarowany tutaj tą piątką, jeżeli chodzi o e, pomidora Faworyt, którego nasiona nie były moczone. No ewidentnie lepiej sprawdziła się jednak tutaj metoda z moczeniem. Co do Adama, zarówno jedna, jak i druga przyniosła bardzo dobre efekty. Przejdźmy teraz do papryk. Papryka, no jak to papryka, ona długo nie wschodzi, dopiero po jakimś czasie coś się zaczyna dziać, więc piątego dnia jeszcze nic nie mieliśmy.
Natomiast ósmego dnia już zaczęło się coś dziać, ponieważ zaczęły wschodzić, tak jak widzicie, pierwsze papryki jalapeno. Wzeszła jedna papryka, której nasiona nie było moczone i trzy nasiona, które moczone były. Natomiast co się wydarzyło z tą papryką dnia dwunastego? No, zgoła odwrotna sytuacja, ponieważ nagle wystartowały nasiona, które były suche, doszły cztery sztuki i doszła tylko jedna sztuka nasionka, które było moczone. No niestety, jeżeli chodzi o łączną sumę nasion, które wykiełkowały, skuteczność jest moim zdaniem bardzo niska, ponieważ w przypadku nasion suchych mamy tutaj pięćdziesiąt procent, pięć na dziesięć nasion wykiełkowało, a w przypadku nasion, które były moczone, mamy tylko cztery. No tutaj spodziewałbym się zdecydowanie lepszych rezultatów. Możliwe, że też coś było nie tak po prostu z tymi nasionami. Również pod uwagę biorę taką opcję. Także to była papryka jalapeno. I przechodzimy do ostatniej papryki, papryka ożarowska. Jak tutaj to wyglądało? Dnia piątego i ósmego nic się nie działo. Dopiero po prawie dwóch tygodniach, ponieważ dnia dwunastego papryka zaczęła kiełkować i tutaj szła łeb w łeb. Nasiona suche, mamy pięć wykiełkowanych nasion i nasiona, które były moczone, również pięć. Co się działo w następnych dniach? Dnia piętnastego, co ciekawe, dochodzą nam trzy sztuki nasion papryki ożarowskiej, które moczone nie były, a tylko jedno nasiono moczone. No i osiemnastego już praktycznie tak na sam koniec jeszcze jedna sztuka nasionka suchego. Jeżeli chodzi o skuteczność, no to tutaj papryka ożarowska, bardzo dobra skuteczność, jeżeli chodzi o e, metodę bez moczenia nasion, ponieważ aż dziewięćdziesiąt procent, dziewięć na dziesięć tych nasion ładnie wykiełkowało. Natomiast w przypadku nasion, które były moczone, no ta skuteczność mm, tragiczna nie jest, ale gdyby było siedem, osiem na dziesięć, no to naprawdę byłbym z tego zadowolony, a tak mamy tylko sześć na dziesięć. Na podsumowanie spotykamy się przy moim growboxie. To właśnie tutaj trafiła część sadzonek, które wyrosły z tego właśnie eksperymentu. Mówię część z tego względu, że nie wszystko się pomieściło, bo tak jak widzicie, mam tutaj jeszcze sporo różnych doniczek na podłodze. Różne różniste eksperymenty ogrodnicze tutaj stoją. No i oczywiście tam pomidory heirloom, które będę uprawiał w tym roku na mojej działce, ale w zasadzie to też jest eksperyment.
To, co się nie zmieściło, trafiło na stół oraz na parapet okna południowego, więc muszę sobie tam jakoś radzić. Wiadomo, że tutaj są lepsze warunki, no ale też growbox niestety jest ograniczony miejscem. I tak, gdybyś kiedykolwiek budował growboxa, dodaj plus pięćdziesiąt procent więcej miejsca, na pewno nie pożałujesz. No ja niestety się tutaj ze wszystkim zmieścić nie mogę, więc będę musiał tu jeszcze jedno piętro dołożyć, ale to już raczej nie w tym roku. Podejrzewam, że w przyszłym roku dojdzie jeszcze jeden poziom. Co do metod, czy moczyć nasiona, czy nie moczyć nasion. Przed chwilą poznaliście liczby, poznaliście też konkretne odmiany, więc moi drodzy, dużo zależy od jakości nasion, dużo zależy też od tego, jaka to jest odmiana. Nie neguję moczenia nasion, ale też osobiście uważam, że ona nie gwarantuje nam skuteczności stuprocentowej, jeżeli chodzi o wschody. Z mojej strony jest to tyle. Zapraszam i zachęcam do osobistego wyciągnięcia wniosków, a jeżeli próbowałeś jednej lub też drugiej metody, no to oczywiście sekcja komentarzy jest otwarta. Podziel się z nami swoimi wiadomościami. Trzymajcie się, cześć.